Siemandero, pozdrawiam Was serdecznie z okolic Wandrusowej chaty. Ten krótki odcinek zrobiony jest po to, żeby przedstawić Wam nowego członka naszej wandrusowej ekipy, a tym kolesiem jest oczywiście nasz... Tak więc myślę, że ten gość wpłynie pozytywnie na nasz wandrusowy, YouTube'owy content, urozmaici go nieco i sprawi, że treści będą zdecydowanie ciekawsze, co też wpłynie na oglądalność i zainteresowanie naszym kanałem. A teraz wam jeszcze pokażę, jak to mamy fajnie w okolicach naszej wandrusowej chaty. Także przelecimy się jeszcze kąsek tam dali i zobaczycie sobie między innymi nasz wandrusowy las i tutaj te okolice wokół wandrusowej chaty. A teraz już pozdrawiam Was ciepło, mimo tego, że jest ciepło, ale jak jest lato, to musi być ciepło, jak jest zima, to musi być zima. No tak już mamy, nic nie zrobimy z tym i tak mamy fantastyczny klimat, bo mamy trochę zima, trochę ciepło, taki okres przejściowy jest jak wiosna, czy też jesień, także nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć aktualnie tymi promieniami słońca i czerpać ta witamina D, prawda, która na nas z nieba spływa. Życzę Wam wszystkiego dobrego i tradycyjnie do zobaczenia gdzieś w świecie. I jak zawsze, do zaś.